Witam serdecznie. Z tej strony Spokojny Człowiek. To jest Wolfenstein. I powracamy do grania w tą grę. Troszeczkę żeśmy się męczyli, tak, kontynuuj w tą grę. Ostatnio mało grałem w ogóle w gry. Taka moja przypadłość. Co chciałem powiedzieć? No, Wolfenstein to jest... Gramy w Wolfensteina. Ostatnio wyszedł nowy Doom. Naprawdę coś fajnego. A, tutaj chyba się z tego co wiem, czekajcie. Jak się to robiło? Te moce uruchamiało. Dobra. Tutaj się te moce uruchamiało. Aha, dobra. Aha, okej. Wyszedł nowy Doom. A ja grałem Wolfensteina, jak wiecie. Dobra, tutaj jest zwolnione tempo, mam nadzieję. Aha. I teraz będziemy, kurczę, zabijać to. Super. Ostatnio męczyliśmy się trochę, nowy Doom wyszedł, ale szczerze mówiąc ciężko mi powiedzieć, czy ten Doom jest naprawdę tak dobry, jak ludzie się zachwycają. Ja szczerze mówiąc mam pewne wątpliwości, aczkolwiek uważam, że jest dobry. Uważam... Nie, czekajcie, to nie jest to. Co mam włączyć? To? Nie wiem, czy to jest to, czy nie to. O nie to, kurczę! Nie, nie wiem, o co chodzi. Musimy tam wrócić. Ja nie wiem, czy tak dobry jest. Na pewno jest, na pewno ten Doom jest dobry, ale nie wiem, czy aż tak. Dobra, wtedy chyba przejdziemy, tak? Czy nie? Nie, tak nie przejdziemy, za cholerę. Coś muszę włączyć. Czy ten Doom jest dobry, czy nie? Znaczy, Doom jest na pewno dobry, tylko nie wiem, czy aż tak bardzo, jak go zachwalają. Szczerze mówiąc, jestem zainteresowany. Ostatnio nie nagrywałem gier, nagrywałem o książkach, o różnych takich rzeczach. Czekajcie, co ja mam tu zrobić? Przez tę moc możesz uzyskać energię w... Aha, załączam B, czekaj, czekaj, czekaj. Nie. Czekajcie, nie no, coś jest nie tak. Naładujmy się. Czy to się uruchomi? Ale ja znowu ginę. Ja się tu uruchamia. Czekajcie, ja muszę... Uruchamia. Jak to się uruchamia? Czy on się w ogóle to... Dobra. Nie, to nie to, to nie jest to. Nie, to nie jest to. Musi być jakieś spowolnienie, tylko nie wiem, jak się to spowolnienie. To się wybiera bronię. Czekaj, czemu jest jedna kula?
Czy to jest to? Tak, to jest to. Mam nadzieję, że zdążę. Zdążyłem. Dobra. Spowolnienia zdążyłem, to muszę tutaj naładować. Okej. Wiem, jak się korzysta z spowolnienia. Czekajcie, czy głośnik jest dobrze ustawiony, czy nie? Ja już nie wiem. Wow, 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 wow. Dobra. Przełączymy. Co ja coś muszę tutaj zrobić, tylko pytanie co? Czekajcie. Kurde, nie daj, dobrze, nie dobrze! Dobra. Możemy chyba tu przejść? Chyba nie. Ja się to naładuje, dobra. I tu też jest coś. Tutaj coś jest. Tylko pytanie zasadnicze. Kurczę, czy ja mam dobrze głośnik ustawiony? Bo wydaje mi się, że ostatnio sobie to popsułem. Czy ja mogę tu przejść? Mogę, ale co mi to daje? Kurczę. Żebym to wiedział. Na dół raczej na pewno nie. Chociaż zobaczymy, czekajcie. O kurwa. Skończyło się nagle? Dobra, żeby nie skończyć całego. Czy coś tutaj jest? Czy się tutaj da jakoś zejść? Nie mam pojęcia. Totalnie nie mam pojęcia, co zrobić teraz. Tu niby jest takie coś. A tutaj? Ciężko mi powiedzieć. Czekajcie. Wow. Dobra, przeżyję. Kurde, nie wiem, o co chodzi. Czasami w tej grze nic nie wiadomo. Tak, tu się zabijam. Mhm. Kurde, o co tu chodzi? Znowu będziemy musieli przez te drzwi przebiegać, dobra.
Nie, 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 nie. Aha, dobra. One się zamykają, czekajcie. Tutaj sobie podładujemy. Czy ja będę w stanie ten moment przejść? Dobra, próbujemy. O, blisko. Blisko jest, no dobra. Czy ja mogę coś tu zrobić? Shit, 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 shit. Fatalnie. Kurwa! Spadłem na dół, no. Nienawidzę tej misji, tego momentu. Powiem wam, że nie wiem, o co tu chodzi za bardzo. Nie no, kurwa, te drzwi te są też głupie, naprawdę. Zdążyć, kurwa, zdążyć. Łapierdziele! Jak było niebezpiecznie. Nienawidzę tej misji. Moment jest głupi, naprawdę. Żeby obrócić spowolnienia. Okej. Jest skok, 4. No i jesteśmy tutaj. No i co mi to daje? Teraz powinienem przejść dalej gdzieś. Ale żebym ja to wiedział gdzie. Po tym murku na pewno nie. Tam w dół jak spadnę, to zaraz się zabiję. No kurde, przydałby się szybki zapis. Kurwa, spadłem znowu. Nie wierzę! No nie wierzę! Ta gra jest głupia momentami. Muszę chyba to sam przejść, naprawdę. Naładujmy, mamy wszystko. Niech się to otworzy, dobra, sprintem. Wow, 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 wow. Wow, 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 wow. Coś tu trzeba zrobić, tylko pytanie co?
Co tu trzeba zrobić? Nie no, musiał spaść, kretynie! Nie wierzę, ta gra jest momentami irytująca. Jeżeli tak będzie dalej, naprawdę przestanę w to grać. To jest głupie. Przecież można klaustrofobii dostać. Po cholernej. Nie teraz. Teraz. Okej, może zdążę. Jest, zdążyłem. Hehe. Okej. Dobra, spieprzam stąd. Jak to przejść? A co to jest? Czy coś tutaj jest? Może właśnie coś tutaj jest, ale ja nie widzę tego. Wow, dostałem. Zasadnicze pytanie. Nie wydaje mi się. Kurwa. O co tu chodzi? Ja się muszę tu dostać, ale jak? Może wiem, o co chodzi, czekajcie. Ale przecież to mnie zabije tutaj. Kurwa, jestem ranny już. Dobra. Ale przerąbane. To jest głupie, bardzo to jest głupie, naprawdę. O co tu w tym chodzi teraz, pytanie. Czekajcie. Co moje strzały, czekajcie. W sumie w zasadzie to się tutaj nie da przegrać. O ile się nie spadnie. Wow. Nie da się, nie, da się. Wow, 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 wow.
Obejrzyjmy się, co tu się znajduje. Czy ja mogę gdzieś górą przejść? Nie wydaje mi się. Chyba, że czekajcie. Spróbujemy tak zejść, w sensie takim... O, nie, nie da się tu na dół zejść. Tu się na dół nie da zejść. Nie, to jest męka, naprawdę. Ta gra zaczyna mnie irytować po prostu. Bo jedynka Wolfenstein był o wiele lepszy. Wiem, że teraz może niektórzy... Dobra. Szybko, szybko. Zdążysz, zdążysz. Jest, już to potrafię pokonać. O kurwa mać. Ja pierdzielę. Będę się nie dostanę. Czy coś tutaj jest? To jest głupie. Świecę. Wskazuje mi tu, że jesteśmy tam. Od celu, dobra. Nie chciałbym tu spadać. O, bałem się, że spadnę. Czy jest szansa przejść tędy? Chyba nie ma szans. Bo to na pewno nie jest na dole. Kurwa. Kurwa jest! Ja pierdzielę, ale jestem kretynem. Dobra, powinien być zapis teraz. Jeha! Dało się, czekajcie. Dobra, jesteśmy krok dalej. Tylko pytanie, co z tym teraz? Tu nie ma nic. Nie, no w sumie to jest fajne, ten Wolfenstein, ale naprawdę, zrobiliśmy 5 metrów dalej, poszliśmy po prostu, dobra. Jest, no teraz mam nadzieję, że już się to jakoś rozkręci. Jest! I jesteśmy dalej.
Aha. Czyli kolejna... Aha. Nie, powiem wam... Kurwa mać. Aha, czyli to trzeba zrobić szybko. <clears throat> Mam nadzieję, że nie od początku. Jestem kretynem, naprawdę. Nie zauważyłem tego. Aha, to trzeba znowu użyć po prostu czwórki. Tak. To się zawala za mną? Nie. Przede mną nie. Co to jest? Miało mi to dać energię. No dobra. Fajnie tu jest, pięknie tu jest. Cel osiągnięty. Okej, mam dynamitem zniszczyć coś. Jest punkt kontrolny, okej. Przypuszczam, że mi to głowę zetnie. Tak, to mi głowę zetnie, dobra. Przejdźmy. A. Przejdźmy tędy. Ale to jest fajnie. No teraz ta gra... Uhu! Dostał! Suko! Nawet nie zauważyłem, że Niemcy tutaj są, dobra. Wow, wow, wow! Tutaj może to się zawalać. Trzeba uważać na Niemców. Bywają groźni. Mogą to zawalić na głowę. Dobra, tutaj granat poleciał. Psia kość. Zobaczcie, to leci, to rozwala się to. Więc trzeba uważać na to, żeby to nie spadło. Ja to przeładuję. Ktoś tu był. Wow, bo mi ten but spadnie na głowę teraz. To wszystko się może zawalić, dobra, czekajcie. Ja czekam na Niemca. Mam granatę. Dobra. To pytanie. Dobra, ten padł. Ten też padł. Padł. Yeah, bitches! Chyba za cicho jest. Kurwa, granat. Warshot. Dobrze. Gdzie jesteś, szmaciarzu? Ha, ha, ha. Ha, Hitla. Mam MP5 i nie wiem, jak jest 4. Wow, dynamit. O kurwa. Zobaczmy, jak to pierdzielnie. Yeah! Udało się.
Dobra, udało się przejść. Czekajcie! Ja bym sobie pozbierał złoto tutaj. Na pewno jest. Mam MP44. STG44. Tutaj musi gdzieś być złoto. Znaczy powinno być. O, jest. Ale myślę, że może być więcej. Nie, to nie jest złoto, to jest latarka. Co to było? Czemu się tu zawaliło? Bez mojej wiedzy. Coś to z góry nawalają? Czym się zdaje? Czy stąd uciekać chyba? Co tu się może wydarzyć? Jej, ja stąd pieprzam. Czy ja tędy mogę wyjść? Tak, muszę stąd uciekać. To jest... Aha, drogę powrotną, okej. Ja zapisałem punktu. Co tam jest? A. Dobra. Pieprzamy. Dobra, Niemcy! Niemcy, M, P, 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 P. Nie ma tolerancji, frajerzy. Co to było? Dobra. To pewnie coś... Kurwa mać! Jestem ranny. Moje MP zaraz się tu zawali na mnie! Szybciej! Dobra, zdychaj, zdychaj. Tam umierają. Dobra, umieraj, frajerze. Tak! Hej, hej, hej. Tu się dzieje. Kurwa mać. O kurwa mać, granat. Zginę, umrę. Jak nic umrę. Albo nie umrę, czekajcie, czekajcie. Jest, wybuchło. Dobra. Kurwa, granat! Dobra, to są granaty. Frajerzy! Bo musimy stąd uciekać. Tędyk? Chyba tędyk. Czy ja tędyk ucieknę? Co jest grane?
Co jest grane? Jakaś mi winda jest? Czekajcie, tu chyba jeszcze dalej trzeba iść. Dobra. Wow. Tu jest jakieś jedzenie. Kurde, nie przeszukam tych terenów. Boję się, że tu umrę zaraz. Droga powrotna jest tędy. Ewidentnie. Tak, tu... A, dobra, tu jest jakiś przycisk chyba. Tak jest! Tu jest przycisk!
On a tip from the Kreisau Circle, I went to a Nazi archaeological dig site in search of General Zetta.
Wow.
I found a Russian they were holding prisoner named Sergei Kovlov.
Enter.
He's part of a group.
Dobra, wracamy do domu. Misja za nami. Ciekawe, co to będzie zaraz misja.
BJ, good. You're alive. Hurry back. You must tell Caroline what you found.
Co jest grane? Puszczaj mnie, frajer. A, niemieckie! Kurwa, kto tam strzela? Wow! Wow, ilu Niemców! Ilu Niemców granat! Kurwa, zabili mnie. <laughs> Początek dobry. Ale pierwszy raz mnie chyba w dzisiejszym odcinku zabili. Znaczy, w sensie takim, że zginąłem przez wrogów, a nie
BJ, good. You're alive. Hurry back. You must tell Caroline what you found.
przez jakąś misję. Dobra. Znajdź złoty brzask. Wow. Frajer. Dobra. A mój kolega zginął. Fajnie. Leci granat. I kurwa, w moją stronę też poleciał granat. Wow, zamknęli mi drzwi. Zamknęli mi drzwi. Ilu tu jest, zobaczcie, ilu tu jest frajerów. A umieraj, to głupia. I coming. Dobra, to po lewej stronie jakiś frajer? Coś mi się zdawało. Dobra, umieraj, umieraj. Ten też już nie żyje, dobra. Chyba spokój. Czekajcie, coś tu jest. A, nie wiem. Chyba za cicho. Wow! Dobrze, że...
Are you with the black market?
Tak.
Please, tell Anton I'll pay him. He'll get everything I owe him, I swear. I had to buy food, didn't I? I was starving to death.
Dobra, nie pierdziel. Musimy odnaleźć. Mamy. Nie, bo to nie mamy.
Niemcy! Ale debile, wylecieli czterech. No co za kretyni. Kurwa mać, z tyłu. Mi się dawało. Nie no, z tyłu był jeden, dobra. Dobra. Czekajcie, co tu jest? O, już to. Tu mnie nie było. Okej. A na górze? Co się dzieje tutaj? Wow. Otwieranie sejfu. Pusto, tu byłem chyba. Tylko wcześniej. Dobra, idziemy dalej. Wracam do mojej chaty. Przejdźmy tędy. Można wejść? Tu mogą być Niemcy, nie? Kurwa. Telefon dzwoni. Kupi telefon. Jest. Chociaż jeszcze nie koniec, przypuszczam. Gdzie to jest? Okej. To jest nasz? Nie, nasz. Kurwa, dobrze, że... Oni nie usłyszeli tego. Ilu was tu było? Dwóch? Dwóch frajerów? Co jest grane? Kurwa mać! Snajpa! Snajpa! Kurwa! Ta, Fikson! Snajpa był. Nie wiedziałem, że on tam był. Dobra. Idziemy, dobra. Jesteśmy już blisko przejścia. Przyspieszmy ten. Można by ominąć ich frajerów. Dobra, jeden. Dobra, drugi, teraz wezmę to. Gdzie to było? Kurwa, nie chcę. Nie chcę zwolnienia, dobra. Już jest w sumie... Ale pyknęło go. Więc coś tutaj będzie jeszcze. Nie! Kurwa! Szybko! On mnie uderzył? Dobra, tam już nie żyje. Czekajcie, gdzie to jest? Piątka. Dobra. Oni poumierali? Ale debile. Kretyni! Było tutaj. Nie tutaj. Kurwa.
To było wcześniej. Tak, jesteśmy u siebie.
Sounds like you did a good job at the dig site, Blazkowicz.
Tak jest. Jesteśmy u siebie.
What's in the Guten Tag.
Tu jest na dół, można zejść. I sobie ulepszyć bronię. Ja to zrobię teraz. Chyba. Czy gdzie można było ulepszać bronię?
Herr Blazkowicz, I'm Hans Schmidt, data operator for the Kreisaussage.
Na górze. Gdzieś można było ulepszać. Bym sobie ulepszył.
I know you asked, but I
Mam trochę tego złota.
Their leader.
Caroline says you're here to spy on General Zeta. I've seen his eyes. Everyone's talking about your mission at the dig site. It's good to see someone finally strike back against General Zeta. We've already...
Okej, jesteśmy w fabularnym wątku. Teraz trzeba coś zrobić. O, się modli, dobra. Muszę iść w sumie. Trzymajcie się.